Utwórz mi zadanie. Tak, w tym nagraniu pokażę Ci, jak dodać zadanie do mojego systemu zarządzania zadaniami, tak żebyśmy mogli szybko i sprawnie się skomunikować, żeby ta komunikacja była dużo lepsza niż komunikacja poprzez e-mail. Pokażę Ci, jak to zrobić, ale też jak stworzyć zadanie komukolwiek na świecie, komu tylko chcesz. Tworząc zadanie jakiejś obcej osobie, czy swojemu szefowi, przełożonemu, komuś, kogo nie znamy, na przykład w organizacji, może być taka bariera mentalna, no ale jak mam stworzyć zadanie komuś, kogo nie znam i ten ktoś ma coś dla mnie zrobić? I tu ważna jest bardzo zmiana myślenia. Co to jest zadanie? Nie chodzi o to, że rozkazujemy komuś, żeby coś dla nas zrobił, tylko po prostu chcemy porozmawiać w jakimś kontekście, mamy jakiś problem, chcemy o coś zapytać, no i przez to tworzymy zadanie, które staje się takim kontekstem naszej rozmowy, czymś, gdzie dopiero zaczynamy rozmawiać na jakiś temat i coś wypracowujemy, a to nie jest na zasadzie zrób to i po prostu nie pytaj o nic, tylko zrób jak takie tradycyjne, oddelegowane zadanie. Jeżeli w ten sposób zaczniesz o tym myśleć, to delegowanie zadań czy przypisywanie zadań różnym osobom, których nawet nie znasz, które są wyżej od ciebie w organizacji, stanie się bardziej naturalne, a przez to cała komunikacja będzie naprawdę i współpraca cała będzie naprawdę sprawniejsza. W moim przypadku, jeżeli przypiszesz mi zadanie, to jest szansa, że dużo sprawniej się skomunikujemy niż w przypadku, gdy wyślesz mi maila. Dlaczego? Jeżeli wysyłasz maila, to taki mail trafia oczywiście do skrzynki odbiorczej, ale potem i tak, jeżeli taki e-mail wymaga jakiejś pracy z mojej strony, jakiegoś zastanowienia, przygotowania czegoś, to on i tak trafia do systemu zarządzania zadaniami, czyli do mojego systemu, gdzie są zadania. I to odbywa się w takiej pętli, w takim cyklu, który wspiera proces Inbox Zero, czyli czyszczenie skrzynki mailowej i zamianę maili na zadania, którymi potem zarządzam w ramach zadań i rozplanowuję je odpowiednio. Czyli nawet jak tutaj dostaję maila, to i tak często zamienia się na zadanie, jeżeli to jest jakiś dłuższy, poważniejszy temat. Więc to, co możesz zrobić, żeby obejść ten proces, to po prostu wrzucić od razu zadanie. I tak to działa też podobnie w innych firmach, kiedy współpracujesz z firmami, które mają już taki dość dojrzały system zarządzania zadaniami, często są tam narzędzia, które umożliwiają udostępnienie jakiegoś czy projektu, czy jakichś zadań gościom, czyli osobom spoza organizacji, które mogą wejść do takiej organizacji w ramach jakiegoś małego projektu właśnie i tam już dodawać zadania, czy zmieniać status zadań, komentować, czyli komunikować się już w kontekście właśnie tutaj systemu, gdzie ta komunikacja jest szybsza, sprawniejsza, bardziej bezpośrednia niż przez maile, gdzie są zwykle jakieś DW, jakieś wątki, ktoś czegoś nie przesłał, ktoś o czymś zapomniał. Tutaj ta komunikacja jest szybsza, bardziej bezpośrednia i przez to jest bardziej skuteczna. Więc co zrobić, żeby utworzyć zadanie dowolnej osobie na świecie? Jeżeli tylko znasz maila tej osoby, to możesz jej stworzyć zadanie. Pokażę Ci teraz, jak to zrobić.
Żeby utworzyć takie zadanie, czy to dla mnie, czy dla dowolnej osoby na świecie, wystarczą tylko trzy kroki. Pierwsza to jest założenie konta w Nozbe. Nozbe to jest ta aplikacja, którą widzisz teraz na ekranie. Konto jest bezpłatne w takim ograniczonym zakresie, ale wystarczającym, żeby właśnie tworzyć choćby zadania dla innych osób. Czyli wchodzisz na projectmakers.pl/Nozbe, wtedy też dostajesz dodatkowy bonus na start, zakładasz konto, to trwa dosłownie minutę i już możesz zacząć dodawać projekty i zadania. Więc to jest pierwszy krok, założyć po prostu konto. Link oczywiście jest pod tym nagraniem. Drugi krok, tworzysz jakieś zadanie. To może być zadanie w tym folderze pojedyncze, tak jak tutaj, czy w jakimś projekcie, tak jak tutaj utworzyłem zadanie dla Artura. Więc dodanie zadania to jest tylko tyle, że naciśnięcie skrótu N albo po prostu plusa jako dodaj zadanie i wpisanie jakiejś tam treści czy tytułu zadania. Naprawdę bardzo prosta rzecz, to był drugi krok. I trzeci krok, najważniejszy. Wybieramy osobę przypisaną. Tutaj jestem ja, ponieważ to jest moje konto Nozbe, ale mogę zmienić tę osobę na kogokolwiek innego. Tutaj jest taka opcja prześlij mailem beta. Czyli wybieramy tę opcję, ona już, jeżeli chodzi o wersję beta, od dawna jest w tej wersji, testowałem ją wiele razy, działa bardzo dobrze, więc nie ma się co naprawdę przerażać tym, że to jest beta, funkcjonalność działa bez zarzutów. Czyli wybieramy opcję prześlij mailem beta. No i teraz wprowadzam e-mail dowolnej osoby, której chcę takie zadanie delegować. Wkleję tutaj mój e-mail testowy, do którym nie mam założonego konta w Nozbe, żeby też pokazać Ci, jak taka osoba, dowolna osoba na świecie może takie zadanie odebrać. Więc klikam teraz udostępnij. No i widzę, że zadanie oczekuje na zaproszenie dla artur@projectmakers.gmail.com, czyli takiego mojego maila testowego. Teraz otworzę tego maila i zaraz pokażę Ci, jak to wygląda. Już jest e-mail. E-mail wygląda właśnie tak. Zadanie dla Artura i tutaj widzę, kto mi to przypisał, czyli sam sobie przypisałem i dał mi dostęp do takiego zadania. Mogę skopiować tego linka, więc zobaczę to zadanie, skopiuję go, ponieważ gdybym go kliknął, otworzyłoby mi się w Nozbe, a ponieważ jestem już zalogowany, to tego nie chcę, więc otworzę sobie w trybie prywatnym i tam wkleję tego linka, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Kiedy otworzę taką stronę, to widać, że jest tutaj zadanie dla Artura, czyli to zadanie, które właśnie wysłałem, jest przypisane do mnie. Tutaj mam informację też, z kim to współdzielę, jakieś inne kwestie, natomiast mogę napisać jakiś komentarz, czyli na przykład dzięki za informację. Czyli bez żadnego logowania, po prostu mając ten link, zaczynam komunikację w zadaniu. I teraz zobaczmy, co się podziało w Nozbe, jak dodałem ten komentarz. Kiedy w Nozbe wejdę sobie do tego zadania, widzę, o, już jest ten wpis, dzięki za informację, czyli te informacje na bieżąco się synchronizują. Co więcej, jeżeli chciałbym jakieś kolejne zadanie też wysłać do tej samej osoby, wklejam link tak jak poprzednio, udostępniam. Teraz sprawdzam skrzynkę, jest kolejny e-mail, więc dostałem kolejnego maila. Otwieram teraz stronę z moimi zadaniami.
Wklejam adres z przestrzeni mój zespół, zaprasza Cię do pracy. Akceptuj. OK, przypisano mi zadanie. I teraz już widzę, że mam nawet dwa zadania, czyli to zadanie starsze dla Artura i zadanie to nowsze, którego tytuł był treść, więc w ten sposób nawet nie tworząc konta mogę wydelegować kilka zadań jakiejś firmie, partnerowi, komuś, z kim współpracuję, żeby ktoś te zadania przejrzał, dodawał komentarze, ewentualnie stwierdził, to jest już zrobione i wtedy to samo pokaże się w moim Nozbe. Czyli teraz już widzę, że zadanie dla Artura jest aktywne, ale to jedno zadanie zostało ukończone, czyli zadanie ukończone dzisiaj. Mogę sobie wejść tutaj, widzę, co się podziało. arturprojectmakers@gmail.com 15 sekund temu zakończył zadanie, czyli cała ta współpraca odbywa się już w zadaniach. Może tych zadań być kilka, mamy je wszystkie na jednym ekranie. Nasza firma, z którą współpracujemy, osoba, z którą współpracujemy, widzi je pod jednym linkiem. Także mega prosta, wygodna sprawa, a jeżeli mi utworzysz zadania, to ponieważ ja już mam konto w Nozbe, to zobaczę je po prostu w swoich zadaniach już w Nozbe po zalogowaniu i tam będę mógł nimi zarządzać. Tak samo tutaj, gdybym utworzył konto dla tego testowego maila, też ten ktoś mógłby się już zalogować i widzieć zadania w Nozbe, ale może też nimi zarządzać właśnie bez logowania, tak jak Ci pokazywałem. Także jeszcze raz zachęcam Cię, spróbuj, wyślij mi zadanie, jakieś pytanie, cokolwiek chcesz, żebym zrobił. Nie obiecuję, że wszystko zrobię, bo nie wiem, co tam prześlesz, ale postaram się przynajmniej odpowiedzieć na jakieś pytania, komentarze, na to wszystko, co będzie w zadaniach. Więc spróbuj, a tak samo zachęcam Cię, żeby spróbować ten sposób pracy z wykonawcami, z podwykonawcami, czy jakimiś partnerami biznesowymi, innymi firmami, z którymi współpracujesz, żeby czy to w Nozbe, czy w innym narzędziu współdzielić bardziej zadania i komentarze, niż przepychać wszystko mailami, które potem giną, ktoś zapomina, ktoś nie wie, co było w mailach, cała historia się gubi, więc takie podejście jest dużo sprawniejsze, mamy wszystko w kontekście zadań. Linki do Nozbe, do instrukcji, która też opisuje, jak przejść przez tę funkcjonalność, jak przygotować zadania, jak wysłać zadania, to wszystko jest oczywiście pod tym nagraniem, a ja czekam w takim razie na zadanie od Ciebie. Dzięki za dzisiaj, do następnego nagrania.